Witam na kanale Tu Polski Rolnik. Przedstawiam Wam, jak obiecałem Wam w poprzednim odcinku, pokażę Wam pole po podorywce i jak pięknie odbił perz. I teraz będzie to kasowane opryskiem, a nie tak jak ściernisko. Na tym ściernisku tam było słabo widać wszystko co stało, a tutaj zostały pobudzone rośliny do rośnięcia. Dzisiaj dosyć spadł duży opad deszczu i jutro będzie po deszczu spłukana woskowina, będzie wykonywany oprysk. I jakie to są ładne, piękne, piękne chwasty, ale po prostu młode, jak to ładnie, pięknie odrosły. I teraz będzie to wszystko kasowane. I tak powinno się robić. Zruszyć po żniwach, a nie tylko ściernie pryskać, bo to nic nie daje. A tak to, co jest w ziemi, to jest wszystko odrośnie i idzie to możliwie dobry sposób skasować i wtedy mamy pewność, że to wszystko odbiło pięknie. Ziemia została natleniona i tu ładnie, tu jest akurat taki pas mokrego był czy coś i tutaj się perz rzucił i po prostu trzeba to skasować. A są do tego akurat warunki, teraz będą. Komentujcie, subskrybujcie. Będziemy nagrywać więcej takich odcinków. Pokażemy Wam w kolejnych odcinkach, jak to ładnie przysycha. Opryskiwacz wyszedł dwustrumieniowe. Będziemy to pryskać Agrosar w dawce 5 litrów. Niech to spokojnie, powoli usycha, niech się wchłania do korzenia i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Na razie, cześć.